Jeśli chodzi o książki, to zrobimy sobie taki kącik może. Siedzi ryba. <laughs> No to pokazałem. Następny. Cześć, witajcie na kanale Jest Branie po raz kolejny. Dzisiaj niedziela, 19 styczeń. Wczoraj byłem na Brniu, niestety nic nie złowiłem. A dzisiaj, tak jak mówiłem w ubiegłym filmiku, wybrałem się na Potok Zgórski. Piękna rzeka, jak widać stan wody jest dosyć wysoki, ponieważ jest tama zamknięta. Pójdę sobie też i za tamę, tam jest troszeczkę niższy stan wody i lepiej złapać jakieś miejscówki. Tutaj ta rzeka w tej chwili jest tak jakby podwyższona, więc ta ryba może być wszędzie, ta ryba może sobie gdzieś tutaj migrować, że tak powiem, bardziej, ma ku temu lepsze warunki, więc tej ryby trzeba bardziej szukać. Natomiast kilka miejsc tutaj przed tamą, bo ponieważ chcę dojść do mostu i połowić pod mostem i później już będę szedł za mostem, po prostu gdzie ta woda jest niższa. Tak więc zaczynamy łowienie. Potok Zgórski, zapraszam. Dobra, to zaczynamy z racji tego, że jeszcze zapnę kamizelkę, żeby mi nie latała. I już wam coś powiem. Dobra, z racji tego, że jest tutaj kleń i okoń, ja bym się chciał dzisiaj nastawić na tego okonika. Może coś wyłowię, chociaż no przyjechałem tutaj na maksymalnie 2 godziny, więc obłowię kilka tylko miejscówek. Mam nadzieję, że coś wpadnie, chociaż widziałem wędkarza, który szedł w górę rzeki teraz i no niestety tutaj nic na razie na tym odcinku nie połowił. No zobaczymy. Jak to mówią, do odważnych świat należy, trzeba jeździć na ryby, żeby coś złowić, więc ja jeżdżę, a co z tego będzie, to nie wiem, ale zobaczymy. Może dzisiaj szczęście będzie mi sprzyjać, jest fajna pogoda, słońce świeci, natomiast jest mrozik. Wczoraj tego mroziku nie było, dzisiaj ten mrozik jest, więc no pogoda troszeczkę inna. W nocy też był przymrozek, więc no zobaczymy. Nie chcę nic mówić. Mam nadzieję, że to robactwo w końcu na haczyku przyniesie rezultaty. Jak nie, zmienimy jakąś obrotóweczkę. Będziemy kombinować. Chociaż wiem z doświadczenia, że jeżeli jest tutaj woda wysoka, to ciężko o rybę. Przy niższej wodzie jest to bardziej prawdopodobne. No ale liczy się wypad, prawda? <laughs> Przy brzegach dzisiaj ta główka dwugramowa ma większy sens niż wczoraj. Przy tym dużym uciągu, tu jest uciąg malutki. Ledwie ta woda płynie, więc ta główka dwugramowa jak najbardziej się sprawdzi. Przy okazji byłem zobaczyć gliniankę, czy odtajała, czy odmarzła. Niestety nie odmarzła. Dalej jest lód, więc sobie tam nie połowię. Natomiast dzisiaj tutaj piękne warunki. Myślę, że będzie ok, choćby nawet, żeby sobie wyjść, zaczerpnąć świeżego powietrza w niedzielę przed pracą. Jest super. Dobra, pójdziemy sobie dalej. Tutaj coś połowimy na tym zakręcie. Zobaczymy tą miejscóweczkę. Bardzo fajne tutaj rozlewisko, natomiast widziałem, że już tutaj łowił kolega, <laughs> ale ja mam inną przynętę. Wczoraj całkiem inna pogoda. Przede wszystkim było cieplej. Dzisiaj jest mrozik mimo tego słońca, chociaż do słońca już czuć ciepło, ale dzisiaj już ten mrozik jakiś jest. Jutro do pracy. Tak mi się nie chce. Powiem szczerze. Mam tyle filmów do obrobienia, chyba z 6 filmów, więc muszę się za to zabrać. Niestety <laughs> czas. No ale właśnie pasowałby taki jeden dzień, po prostu żeby się tym zająć. A tego czasu za bardzo nie ma. A mam dla was parę ciekawych materiałów. Natomiast na razie nie <laughs> mam kiedy zgrać, bo jeżdżę na ryby i wieczorkiem, jak już przysiądę gdzieś tam do serialu, to kurczę, wciąga mnie serial i tyle. Tak więc <laughs> ciężko. Poprawię kamerkę.
No ciekawe, czy jakie wy seriale wieczorami oglądacie, albo jakie książki czytacie. Możecie napisać w komentarzach z ciekawości, może ja lubię oglądać seriale, więc może jakiś serial mi pasuje. Ja w tej chwili oglądam Brooklyn 99 <clears throat> i czasami sobie odświeżam The Office, ten amerykański. Jeśli chodzi o książki, to zrobimy sobie taki kącik może <laughs> teraz. Jeśli chodzi o książki, no to czytam sobie teraz Wiedźmina, czyli zaległości sprzed lat, że tak powiem, bo ten Wiedźmin już dawno powinien być u mnie przeczytany. Lubię takie klimaty. I bardzo fajnie się czyta, jeśli ktoś ma jeszcze wątpliwości, czy tego Wiedźmina zacząć czytać, czy nie, tak jak ja miałem dosyć długo, no to bardzo polecam zacząć jednak czytać, bo naprawdę wciąga. Jest kilka opcji kolejności czytania Wiedźmina, więc poczytajcie sobie w internecie. Jeśli jesteście oczywiście zainteresowani, chcecie sobie go przeczytać. O chronologii, jak go czytać, wybierzcie sobie swoją chronologię i po prostu czytajcie. Ale genialna, genialna saga, naprawdę. A tym bardziej, że jestem jeszcze powiedzmy fanem, lubię sobie gdzieś tam zagrać Wiedźmina na konsoli i tak dalej wieczorkiem. I dlatego właśnie <laughs> te filmy, kurczę, u mnie tak kuleją czasami też, bo wieczorem zamiast Damian składać film, to sobie zajmuję się czymś innym. O, i kupiłem sobie gumiaczki neoprenowe, pewnie widzicie teraz. Wczoraj kupiłem z przyczyn takich, że pasuje mi takie buty na śnieg, jakieś ciepłe, a które nie przemakają i są lekkie, więc no te gumiaki są spoko, bo one są bardzo ciepłe, noga w nich w zasadzie nie marznie i są genialne po prostu. Mają jeszcze skarpetę taką filcową, można chodzić po śniegu i nic się nie dzieje, także super. Tak więc polecam Wam czytanie wieczorami, to nawet uspokaja, też się można troszeczkę odmurzyć, fajna rzecz. Lubię też Stefana Dardę, przeczytałem wiele książek Stefana Dardy, nie wszystkie, ale zostało mi chyba dwie książki ze wszystkich jego książek. A Wy co robicie wieczorami? Powiedzcie mi w komentarzach z ciekawości. Czy tylko jestem taki kinomaniak, że jak włączę serial już, to już naprawdę muszę obejrzeć kilka odcinków? <laughs> Czy wy też tak macie? Jakie seriale oglądacie? Może mi coś polecicie? Mamy. Siedzi ryba. <laughs> Mamy klenika. Tylko żeby się nie spiął teraz. <laughs> No chodź tu. Spokojnie, zaraz cię i tak wypuścimy do wody. Pierwsza rybka. <laughs> Taki kleniczek. Tak więc już coś jest. Śmigaj do wody. Dasz radę? Dasz radę. Dobra, poszedł pięknie. Ręka rybą śmierdzi, jak to mówią. Także <laughs> pokusił się na różowego robaczka. Na takiego zebrał z dna. Tak więc wolne prowadzenie, kilka podbić i się skusił. Dobrze rokuje. Skusił się po prostu wolne prowadzenie na dnie, kilka podbić i przypierniczył. Zobaczymy, może coś tu jeszcze siedzi. Tamte krzaki są obiecujące. Dlatego coś jeszcze jest? Siedzi. Następny. Hu, hu, hu. <laughs> Chyba nie ten sam. No ale potok zgórski w końcu zaczyna wypłacać rybami. Dobrze, że od razu nie poszedłem na ten mostek. Mamy kolejną rybkę. Kolejny niewielki klenik, ale jest. Także taki. A trochę mi się nie chciało dzisiaj na te ryby jechać. Miałem sobie właśnie te filmy troszeczkę poobrabiać, a tu jednak Bóg chciał. Dobrze, że pojechałem. A tu jest zaczep. O, pięknie. Puściło, dobra. Teraz aż mnie kusi, żeby się wcofnąć po prostu i tam też jest kilka fajnych miejsc. Ale powiedziałem sobie, że idę do przodu, w dół rzeki, więc tak zrobię. Śmigamy dalej. Podegnę sobie haczyk troszkę, bo przy zaczepach mi się troszeczkę rozgiął. Dobra, lecimy na kolejną miejscówkę.
Spoko, na razie przeszedłem tutaj, po tym brzegiem, tutaj, tu, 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 tu. To łącznie może jest jakieś 20-30 metrów i dwie rybki wpadły, więc na razie potok Zgórski podziękował mi, że tutaj przyjechałem, ponieważ mi się nie chciało, tak jak mówiłem, ale jednak stwierdziłem, że chociaż na chwilę przyjadę, więc super. Wiecie co, jeszcze sobie pójdę tutaj w to miejsce. Rzucę sobie chociaż ze dwa razy, póki jestem, bo później na pewno się nie będę wracał. Więc jeszcze tutaj miejscówka na tym zakręcie i lecimy pod most. Pod mostem oczekuję, że mogą siedzieć okonie. Zazwyczaj tam siedzą okonie. Zobaczymy. Na razie śmigniemy tutaj na ten zakręcik jeszcze. Tutaj wcześniej wędkarz chodził. No ale nie widziałem, żeby coś łapał, więc moje różowe robactwo na razie zrobiło robotę. O, to jest fajne miejsce. Tam jest też taka fajna zatoczka, spokojna woda. I tam często siedziały grube płocie w przeszłości, kiedy jeździłem tutaj jako mały chłopak, młody chłopak. I kolega Wojtek właśnie pokazał mi to miejsce. Tak więc dzięki, Wojtek, <laughs> będę tu częściej przyjeżdżał. A na razie myślę, że to będzie dobre miejsce. Chociaż będzie ciężko w razie czego podebrać rybę, no ale to jest jedno z lepszych miejsc tutaj chyba w tej chwili, więc jedziemy z tematem. Muszę często sprawdzać mikrofony, bo zazwyczaj jak mam dobry dzień na rybach, to coś się zepsuje, czy to mikrofon, czy jakaś bateria. Ciągnę z tego powerbanka dzisiaj i to jest dobre rozwiązanie. Dlatego skoro to działa, to już zakładam, że zepsuje się coś innego. <laughs> Mam nadzieję, że nie, no ale jednak wszystko trzeba sprawdzać. Ciężko będzie przy tych krzakach łowić. Mogłem sobie wziąć dłuższą wędkę znowu, ale jak zwykle mój teton wygrał z Big Slightem, ale za to czuć fajnie te małe klenie, jakby były naprawdę grube kluchy. A to są po prostu niewielkie kleniki rzędu 25 cm, więc spoko. Rzucimy sobie tutaj kilka razy i idziemy tam pod mostek. A już później z mostku nigdy tam nie byłem za mostem. Ostatnio tylko sprawdziłem sobie kilka miejscówek. Tak z buta przeszedłem. I naprawdę dosyć dobrze to wygląda, więc nawet przypomina rzekę Pstrągową, więc póki nie ma u nas sezonu pstrągowego, bo jest dopiero od 1 lutego, no to można się zadowolić takimi widokami właśnie rzeki Pstrągowej i połowić sobie klenie albo okonie. No to pokazałem.
Odstrzelona na szczęście, gdzieś z łąki. Dobra, jest, widzę ją. Całe szczęście, że... Bo nie chce mi się przewiązywać, nienawidzę przewiązywać przynęt. Nie lubię robić węzła zderzakowego na dworze, na polu. Przepraszam, jesteśmy na Podkarpaciu, <laughs> bo plecionka jak jest cienka, wieje, zawiewa i ciężko ją utrzymać po prostu, żeby ten węzeł zrobić. No i dobra, jesteśmy na moście już z Górsku, więc tutaj cichutko, jak najciszej i spróbujemy coś tu połowić. Most jest obiecujący, że tak powiem, więc spróbujemy tu coś wyhaczyć. No i dobra, tu zazwyczaj jest dużo okoni, więc mam nadzieję, że dzisiaj jakiegoś trafimy, chociaż klenikiem nie pogardzę też, więc jedziemy. Tu jest troszkę głębiej, tutaj może być kilka metrów nawet, bo kiedy byłem mały, przyjeżdżałem tutaj na wieś na wakacje właśnie do kolegi, do Wojtka i z tego mostu skakali tutaj do wody, więc jest tutaj dołek, jest tutaj głębiej po prostu. Więc jeszcze szansa na rybę. Tym bardziej, że jest to most. <laughs> Nie wiem, co ja mam z tymi mostami, ale zawsze jak widzę most, to widzę pod mostem szansę na rybę. Tu już nie wiem, czy widać, ale tam już jest tama. To spiętrzenie właśnie i później jest opad i tam już jest woda tak jakby niższa, więc postaram się was tam zabrać. Natomiast ile my tam będziemy, to nie wiem, bo już jest 15. A pasuje mi tak na 16 być w domu, na spokojnie, żeby się jeszcze z córą pobawić. Żona też przejęła obowiązki przez 2 dni tylko po to, żebym mógł jechać na ryby, tak więc bardzo dziękuję i tutaj w materiale, mam nadzieję, że ogląda. I tak to wygląda właśnie, że gdyby nie żona, to bym nie przyjechał po prostu. Dobra, pójdziemy jeszcze w drugą stronę porzucać.
Druga strona mostu. Ciekawi mnie tamten konar. Pod tym konarem może siedzieć ryba. A ja sobie usiądę tutaj, bo czego by nie. <laughs> O, to jest komfort. Żeby rybka siadła tutaj. O, pięknie. Pod drzewko, tam centralnie pod drzewko, żeby może tam jakaś rybka siedzieć. W międzyczasie dostałem telefon z domu, żebym był troszeczkę szybciej, więc pójście za tamę, może w ten sposób, bo światło jest teraz na mnie. Pójście na tamę wiąże się z tym, że będę musiał przejechać kawałek odległości samochodem i dopiero wtedy zejść w dół rzeki i gdzieś tam szukać tych miejsc, albo dojść do tych miejsc po prostu, więc no nie mam tyle czasu. Za co przepraszam, ale w kolejnym materiale z tej rzeki bezpośrednio połowimy tutaj tylko na tej miejscówce, gdzie złowiłem te klenie, tak żeby tylko po prostu w razie czego moja głowa była spokojna, <laughs> że po prostu w tym miejscu znowu będę i od razu bezpośrednio wtedy pojadę na te miejsca poza tamą. Natomiast w tej chwili jeszcze wróciłem na to miejsce tutaj, na ten odcinek, z którego zaczynałem. Rzucę jeszcze kilka razy, bo auto mam dosłownie tutaj przy tym budynku, więc mogę sobie jeszcze tutaj rzucić chwileczkę i zobaczyć, czy może jakieś rybki nie przegapiłem, <laughs> bo po prostu jestem przeszczęśliwy, że w końcu złowiłem rybę, <laughs> więc jeszcze tutaj wrócę. Właśnie już jestem na miejscu, więc rzucę tu kilka razy jeszcze i będę się zbierał do domu, więc trzymajcie kciuki, może coś jeszcze siądzie. A ja sobie tutaj jeszcze dojdę, bo nie pamiętam, gdzie to byłem. Już, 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 tutaj, dobra. No i dobra. Więc rzucę jeszcze kilka razy i tyle mojego na dzisiaj. Ale tak czy inaczej było świetnie.
Ale podsumowanko za chwilkę, więc jedziemy z tym tematem jeszcze chwileczkę. Na Facebookach widzę, jak tam łowicie klenie i piękne zdjęcia robicie z kleni. Jak one wam potrafią tak pięknie zapozować do zdjęcia, to ja nie mam pojęcia. Nigdy mi żaden kleń chyba nie zapozował do zdjęcia, oprócz jednego, nie wiem, jak miałem 16 lat chyba. Wszystkie się wyrywają, rzucają. Natomiast widzę u was przepiękne zdjęcia tych kleni, naprawdę. Na sam koniec przynęta, która dała mi dwie dzisiaj rybki, została w wodzie. Trudno, mam jeszcze kilka w zanadrzu w zapasie, więc nie ma z tym żadnego problemu. A na dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję, bo kończę. Słuchajcie, piękna przygoda dzisiaj, fajna pogoda, troszkę mroźno, więc ten mrozik też był w sumie fajny. Było po prostu rzeźko. No i przede wszystkim dwie rybki, także na tak krótki wypad, dwie rybki z jednego miejsca, bardzo fajnie, fajnie, że mogłem wam w końcu ryby pokazać na kanale. Mam nadzieję, że będzie więcej, ponieważ, tak jak mówię, przyjadę tu jeszcze następnym razem, za niedługo, pewnie w przyszłym tygodniu, może jak się uda, chociaż w przyszłym tygodniu zaczyna mi się sesja, więc najpierw muszę się skupić na sesji, później dzień dziadka i babci w niedzielę mojej córy, więc może być ciężko, ale gdzieś tam może spróbuję wyłuskać troszeczkę czasu, żeby chociaż na godzinkę tutaj wskoczyć i porzucać. Kolejne małe rzeki czekają na mnie, więc będę eksploatował tutaj rzeki okoliczne. Stary Breń, PZW Rzeszów, pojadę sobie, bo zimą tam w zasadzie jeszcze chyba nie łowiłem, zawsze na wiosnę, więc zobaczymy, co tam w trawie piszczy. Te rzeki, które do tej pory odwiedzałem, czyli Breń i Potok Zgórski, również jeszcze będą na kanale, również tutaj odwiedzę je jeszcze raz, ale gdzieś tam z tyłu głowy jest, że ten 1 luty ogień na pstrągi, a do tego czasu zadowalam się takimi widokami, więc w zasadzie jest pięknie. <laughs> Także trzymajcie się i do następnego razu. Hej, hej!